Cześć, nazywam się Tomasz i jestem dietetykiem klinicznym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o formach suplementacji bakterii probiotycznych i porównywać klasyczne fermentowane produkty do suplementacji. Jogurt, kefir, kiszone warzywa oraz inne fermentowane produkty od wielu pokoleń są częścią ludzkiej diety. Powstają one dzięki naturalnemu działaniu mikroorganizmów, które przekształcają żywność w formę bardziej przyjazną dla jelit. W ostatnich latach coraz większą popularność zdobywają także suplementy probiotyczne. Zawierają one konkretne szczepy bakterii zaprojektowane tak, aby wspierać mikrobiom w przewidywalny i kontrolowany sposób. Aby świadomie wybierać to, co najlepiej służy organizmowi, warto dokładnie zrozumieć działanie obu form suplementacji. Czym jest fermentacja? Fermentacja to naturalny proces, podczas którego mikroorganizmy rozkładają składniki żywności. Dzięki temu produkty fermentowane zawierają substancje wspierające trawienie, przyswajanie składników odżywczych oraz pracę układu odpornościowego. Proces fermentacji może także wzbogacać żywność w witaminy, szczególnie z grupy B, oraz inne aktywne związki, które wpływają na dobre samopoczucie. Wiele osób zauważa, że produkty fermentowane poprawiają komfort trawienia już po krótkim czasie. Wynika to z obecności naturalnych składników, które powstają podczas fermentacji i działają niemal od razu po spożyciu. To jedna z największych zalet fermentowanych potraw. Ich działanie nie jest zależne od dodatkowych procesów zachodzących w organizmie. Różnorodność mikroorganizmów w produktach fermentowanych. Każdy rodzaj fermentowanego produktu powstaje w innym środowisku i zawiera nieco inne mikroorganizmy. Kefir ma bogatszy skład niż jogurt. Kombucha zawiera także drożdże, a kiszonki roślinne szczególnie dobrze wspierają florę jelitową. Produkty fermentowane tworzą zróżnicowane środowisko bakteryjne, co wpływa pozytywnie na mikrobiom. Jednocześnie warto pamiętać, że żywność bakterii w produktach fermentowanych zależy od świeżości i sposobu przygotowania. Jeśli produkt był pasteryzowany, przechowywany zbyt długo lub w niewłaściwej temperaturze, liczba mikroorganizmów może być mniejsza. Mimo to fermentowane potrawy nadal dostarczają cennych związków, które powstają w trakcie fermentacji. Jak produkty fermentowane wpływają na codzienne funkcjonowanie jelit? Regularne spożywanie fermentowanych produktów pozytywnie wpływa na pracę układu pokarmowego. Wiele osób obserwuje lepszą regularność wypróżnień, mniejszą skłonność do wzdęć, łagodniejsze trawienie oraz większy komfort po posiłkach. Produkty fermentowane mogą także wspierać odporność, ponieważ duża część układu odpornościowego znajduje się właśnie w jelitach.
Warto również pamiętać, że fermentowana żywność jest często łatwiej tolerowana przez osoby z wrażliwym układem trawiennym, ponieważ proces fermentacji częściowo rozkłada składniki, które mogą być trudne do strawienia w zwykłych produktach. Czym są suplementy probiotyczne? Suplementy probiotyczne zawierają konkretne szczepy mikroorganizmów dobrane tak, aby wspierać organizm w określonych sytuacjach. Każdy szczep może pełnić inną funkcję: wspierać odporność, łagodzić biegunki, regulować pracę jelit czy wspomagać regenerację po antybiotykoterapii. Suplementy są także przygotowane w taki sposób, aby bakterie były chronione przed działaniem kwasu żołądkowego i mogły dotrzeć do jelita w stanie aktywnym. Pod względem dawki suplementy są bardziej przewidywalne niż produkty fermentowane. Każda kapsułka zawiera określoną liczbę mikroorganizmów, co pozwala łatwo kontrolować ilość przyjmowanych bakterii. Dlaczego suplementy mogą działać inaczej niż produkty fermentowane? Produkty fermentowane działają szeroko, ponieważ zawierają naturalną mieszankę mikroorganizmów oraz ich aktywnych związków powstałych podczas fermentacji. Suplementy probiotyczne działają bardziej celowo, ponieważ zostały stworzone z myślą o konkretnym zadaniu. To sprawia, że w pewnych sytuacjach suplement może być skuteczniejszy, szczególnie gdy organizm potrzebuje szybkiego wsparcia. Suplementy są pomocne zwłaszcza w okresach osłabienia organizmu podczas stosowania antybiotyków, w czasie infekcji oraz w sytuacjach związanych z zaburzeniami układu trawiennego. Czy produkty fermentowane mogą zastąpić suplementy? W wielu sytuacjach produkty fermentowane mogą być wystarczające. Regularne jedzenie dobrej jakości jogurtu, kefiru lub kiszonek zapewnia organizmowi naturalne wsparcie i pomaga utrzymać jelita w dobrej kondycji. Nie każdy jednak toleruje kwaśny smak fermentowanej żywności. Osoby z nadwrażliwością żołądka lub niektórymi schorzeniami jelit mogą odczuwać dyskomfort. W takich przypadkach suplementy probiotyczne mogą być lepszym wyborem. Kiedy suplementy są bardziej potrzebne? Suplement probiotyczny warto wybrać wtedy, gdy organizm potrzebuje szybkiego wsparcia, trwa antybiotykoterapia, pojawiają się biegunki lub zaparcia, odporność jest obniżona, układ pokarmowy jest osłabiony z powodu stresu lub mikrobiom wymaga celowanej odbudowy. Suplementy pomagają w przewidywalny sposób, co jest ważne przy intensywnych problemach zdrowotnych. Prebiotyki jako uzupełnienie działania. Zarówno produkty fermentowane, jak i suplementy probiotyczne działają lepiej w obecności prebiotyków. Prebiotyki to naturalne składniki roślinne, głównie błonnik rozpuszczalny, który stanowi pożywienie dla mikroorganizmów jelitowych. Odpowiednia ilość błonnika w diecie wzmacnia działanie probiotyków i pomaga utrzymać równowagę jelitową. W suplementach często łączy się probiotyki z prebiotykami, tworząc tak zwane synbiotyki, które jednocześnie dostarczają bakterii i ich pożywienia. Połączenie obu metod najbardziej korzystne podejście. Najlepsze efekty osiąga się, łącząc produkty fermentowane z suplementami probiotycznymi.
Produkty fermentowane działają na co dzień, poprawiając komfort trawienia i dostarczając naturalnych składników powstałych podczas fermentacji. Suplementy wspierają organizm w momentach, gdy potrzebne jest silniejsze lub bardziej precyzyjne działanie. Takie połączenie sprawdza się szczególnie dobrze w okresach jesienno-zimowych, podczas rekonwalescencji, w trakcie intensywnego stresu lub po przebytej antybiotykoterapii. Podsumowanie. Produkty fermentowane i suplementy probiotyczne wspierają ZdrowieJelit, lecz robią to w odmienny sposób. FermentowaneProdukty działają naturalnie, wpływają na codzienny komfort trawienia i dostarczają cennych związków. Suplementy zapewniają stabilne, przewidywalne działanie, co jest szczególnie ważne w sytuacjach wymagających szybkiej regeneracji. Połączenie obu form daje najlepsze rezultaty i pomaga utrzymać stabilny, dobrze funkcjonujący mikrobiom przez cały rok. Mamy nadzieję, że dzisiejszy film był dla Was przydatny. Zostańcie z nami na dłużej i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym materiale.